Chcieliście więcej Star Stable? To macie więcej Star Stable. Najpierw czyścimy, bo kudłacz musi być czysty i najedzony. A co do jedzenia, to go nie mamy, więc trzeba kupić. Poszłam i kupiłam, a on siedział głodny. Jak widać, zbyt bogata, to ja w tej grze nie jestem. Zakładamy ogłowie i jedziemy na oklep. Wsiadamy. Poszliśmy, poszliśmy i doszliśmy. Robimy zadania, żeby uzbierać trochę hajsu. Teraz idziemy do Jenny po pieniądze. Jenna, dawaj pieniądze. Kupujemy jedzenie dla drugiego konia. Idziemy do stajni. Jak widać, zablokowałam się, więc musiałam przeparkować konie. Drugi horse wyczyszczony, więc można iść na trening z tym pierwszym. Jak widać, ubrałam mu siodło, ale nie nagrałam tego, bo tak długo to trwało. I zaczynamy od najwyższych przeszkód. Wymyśliłam bardzo dziwny i nie logiczny parkour, a zresztą sami zobaczcie go w speedzie. A i już od razu wam mówię, nara papatki moje Karpatki XD. Dobra, bye.